Cześć, witam Was bardzo serdecznie piątego czerwca dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku i dzisiaj standardowo przy poniedziałku zaczynamy od analizy kryptowalut. I dzisiaj będą tylko i wyłącznie kryptowaluty, oprócz Bitcoina będzie jeszcze osiem innych kryptowalut, na których się albo coś ciekawego dzieje, albo są w bardzo ciekawym miejscu. Oczywiście zerkniemy sobie na order booki od Maximusa, na wskaźniki ProCharts, więc zaczynamy standardowo od Bitcoina. I jak widzimy, tutaj mamy aktualnie interwał godzinowy. No i tutaj od marca cały czas jesteśmy w takim zakresie między dwadzieścia sześć tysięcy a trzydzieści jeden i te ruchy na Bitcoinie są coraz słabsze. Dzisiaj znowu trochę się obsunęliśmy w dół, może włączę interwał piętnastominutowy. No i spadliśmy tutaj z okolic dwadzieścia siedem tysięcy czterysta pięćdziesiąt osiem. Zjechaliśmy aż zaliczając dwadzieścia sześć tysięcy sześćset czterdzieści dwa. Narzućmy sobie nasze tutaj wszystkie linie. No i widzimy, że fajnie nam znowu poziom dwadzieścia sześć tysięcy siedemset wybrania te spadki, które były dosyć spore. E, tutaj przebiliśmy oczywiście tą czerwoną linię. Mieliśmy chwilowe zatrzymanie na poziomie tym psychologicznym na dwadzieścia siedem tysięcy. No i zaliczyliśmy ten zjazd już praktycznie po raz czwarty w ostatnim czasie. No i ja liczę, że w końcu tutaj przebijemy ten poziom i będziemy próbowali polecieć jeszcze niżej. Wyłączmy sobie na razie linię i zobaczmy interwał godzinowy. No i tutaj najciekawszy moment to będą właśnie te dwa dołki, które są właśnie w okolicach dwadzieścia pięć tysięcy osiemset pięćdziesiąt. Oczywiście na każdych giełdach tutaj inaczej troszkę wyglądają, ale to są oczywiście punkty orientacyjne. Jeżeli przebijemy te dwa miejsca tutaj, no to wtedy myślę, że już będzie fajny zasięg do głębszych spadków. Ale póki co ten poziom dwadzieścia sześć tysięcy siedemset dosyć mocno działa, więc chwilowo zostajemy tutaj i możemy się spodziewać, że zrobi nam się tutaj jeszcze jakaś konsolidacja, że chyba, że przed końcem dzisiejszego dnia jeszcze będzie próba głębszego zjazdu. Jeżeli byśmy faktycznie tak spróbowali wjechać do okolic dwadzieścia sześć pięćset. Świeca chociażby tutaj godzinowa by nam się zamknęła dosyć nisko. Ja bym wtedy liczył na fajne podbicie do góry i odbitkę właśnie od dwadzieścia sześć tysięcy siedemset i to by był dobry poziom do wejścia w short, jeżeli ktoś w tym shorcie nie jest. Ja cały czas siedzę w shorcie z dwudziestu ośmiu tysięcy i na chwilę obecną nie mam zamiaru zamykać, ponieważ liczę faktycznie na jeszcze głębsze spadki. Zobaczmy sobie od razu dominację Bitcoina, która cały czas tutaj praktycznie tutaj sobie leci w dół i to jest akurat dobra informacja dla altów, ponieważ im będzie niżej, tym liczę, że niektóre alty zaczną dosyć fajnie strzelać, ale póki co o altcoin season możemy zapomnieć. Zobaczmy sobie od razu order booki. Na order bookach od razu rzuca nam się w oczy najmocniejsza ściana w okolicach dwadzieścia sześć tysięcy pięćset. Więc jeżeli faktycznie przebijemy poziom dwadzieścia sześć tysięcy siedemset, to właśnie liczę na zjazd do tego poziomu. No i tutaj zapewne będzie jakieś odbicie ze względu oczywiście na tą ilość zleceń. I właśnie ta ilość zleceń może spowodować podbitkę pod dwadzieścia sześć tysięcy siedemset i zrobienie retestu tego poziomu i odbicie się w dół. Ale to dopiero zobaczymy, jak cena tutaj spadnie do okolic dwadzieścia sześć tysięcy pięćset. To chciałbym wtedy zobaczyć po stronie sprzedażowej, jak tutaj będą się order booki aktualnie wtedy ustawiać, więc to będzie dosyć tutaj decydująca aspekt, więc warto śledzić te order booki. Kto nie ma do nich dostępu, zapraszam z linku pod filmem. Można sobie przez siedem dni testować wszystkie, dosłownie wszystkie wskaźniki od Maximusa. Teraz zobaczmy sobie wskaźniki ProCharts, które od razu jasno nam pokazują, że traderzy znowu przerzucili się tutaj nam w shorty. Co ciekawe, trochę nam się ulica wystraszyła, co nam pokazuje wskaźnik C B R, ale też widzimy, że wpłynęło dosyć sporo stablecoinów na giełdy, ale znowu zaczynają nam ubywać, więc ktoś w tym dołku robi tutaj zakupy. Najprawdopodobniej są to instytucje. Widzimy tutaj po tym niebieskim kolorze właśnie na wskaźniku C B R. Lećmy dalej, zobaczmy sobie Ethereum, które dosyć fajnie spadło tutaj w dół i aktualnie znajduje się przy tej czerwonej linii, którą tutaj nieraz omawiałem. Może zobaczmy sobie na interwale piętnastominutowym. No i widzimy, że aktualnie jesteśmy poniżej tej linii, co może tutaj sugerować nam ewentualne spadki. Kolejny taki poziom, gdzie cena może faktycznie się tutaj zatrzymać, to okolice tysiąc osiemset dwadzieścia trzy dolary, więc tutaj spodziewałbym się ewentualnego jakiegoś, e, jakiejś fajnej reakcji, jeżeli faktycznie cena będzie chciała tutaj nam dolecieć. Oczywiście wszystko pewnie za sprawą Bitcoina się tu wydarzy, więc warto, e, faktycznie te wskaźniki, e, tutaj obserwować. E, lećmy dalej, zobaczmy sobie B N B, e, ponieważ B N B dosyć fajnie tutaj zaczyna nam w dniu dzisiejszym spadać. E, no i aktualnie już poniżej trzystu dolarów, e, znajdujemy się. Ja nie będę ukrywał, że czekam na zjazd do okolic dwustu osiemdziesięciu dolarów. E, myślę, że tu będzie, e, fajne miejsce chociażby do zakupów spotowych. E, wszystko oczywiście zależy od tego, czy teraz polecimy jeszcze delikatnie w dół, ponieważ jak zerkniecie sobie na interwał godzinowy, to widzimy, że aktualnie teraz zatrzymaliśmy się na tym dołku z trzeciego kwietnia z godziny dwudziestej pierwszej, gdzie tutaj B N B zaliczyło swój poprzedni, e, lokalny zjazd i tutaj właśnie znajdujemy się idealnie w tym miejscu. Zjazd chociażby z pięć dolarów niżej może dać nam tutaj sygnał, że faktycznie będziemy, e, tutaj podążać w stronę dwustu osiemdziesięciu dolarów. E, lećmy dalej, zerknijmy sobie na Litecoina, który dosyć często tutaj ostatnio w analizach, e, nam się pokazuje, a z tego względu, że faktycznie, e, tutaj w sobotę ja pisałem to, e, u patronów na grupie, e, na czacie, e, że tutaj najmocniejszy opór aktualnie na dziewięćdziesiąt siedem dolarów i sześćdziesiąt dziewięć centów. No i faktycznie cena tutaj nam się bardzo fajnie odbiła. No i spadliśmy już ponad pięć dolarów. No i wszystko wskazuje na to, że będziemy również zbliżać się do tej żółtej linii, gdzie też niejednokrotnie mieliśmy jakąś dosyć fajną reakcję. Aktualnie przy tym spadku, który teraz jest, ta linia znajduje się w okolicach osiemdziesięciu dziewięciu dolarów i sześćdziesięciu centów, ale pamiętajcie, im dłużej trwa ten spadek, tym ta linia jest oczywiście coraz wyżej. Lećmy dalej, zobaczmy sobie Matika, który pewnie nie jedna osoba z Was trzyma w swoim portfelu. No i widzimy, że również Matic spadł tutaj do dosyć fajnego wsparcia, które znajduje się na osiemdziesiąt osiem centów. No i faktycznie zatrzymało to tutaj te spadki, ale dostaliśmy dosyć słabe odbicie. Podbiło nam niecałego centa do góry i cena zaczyna znowu nam spadać, co może sugerować, że za chwilę znajdzie, znajdziemy się poniżej tego wsparcia. Kolejne takie wsparcie dosyć fajne jest w okolicach dopiero osiemdziesięciu dwóch i pół centa, więc zasięg ewentualnych spadków jest dosyć spory. Patrząc chociażby tutaj od jednego wsparcia do drugiego, no to to jest aż ponad sześć i pół procent. Teraz lećmy dalej. X R P, który też pewnie nie jeden z Was trzyma w swoim portfelu. No i X R P bardzo fajnie doleciało nam tutaj do strefy na shorta. Dotknęło wręcz tylko tą strefę. No i zaliczyło co prawda na razie mały zjazd, ale tutaj już nasza pozycja na Discordzie, pisałem już o zabezpieczaniu tej pozycji, tak samo jak miało miejsce na Avaxie, który wbrew pozorom wrócił. Nie liczyłem, że wróci, ale faktycznie wrócił, ale tam chociaż kapitał był zabezpieczony, więc nie było żadnej straty. X R P zareagowało bardzo fajnie, ale ten zasięg tutaj zatrzymał się dokładnie tutaj na tym szczycie z trzydziestego maja, więc ja tutaj zapewne będę próbował sobie ustawić stop lossa kroczącego, który jest oczywiście dostępny na BingX, gdzie Was zapraszam z linku pod filmem, gdzie macie bonusy i coiny testowe do nauki gry. I właśnie tutaj mamy dostępnego stop lossa kroczącego, który podąża sobie za wartością danej kryptowaluty, no i przesuwa się po odpowiedniej odległości, więc to jest dosyć fajna opcja do zabezpieczania kapitału i do ewentualnego robienia zysku, więc warto tutaj spróbować tego stop lossa. Film oczywiście o nim też jest u mnie na kanale, więc bardzo łatwo sobie go znaleźć. Lećmy dalej, ponieważ X R P, jak pewnie widzicie, zasięg ewentualnych spadków do okolic niecałych czterdziestu dziewięciu centów.
A teraz zobaczmy sobie kawę, do której też dosyć dawno nie zaglądaliśmy, a dzisiaj bardzo ładnie strzeliła do góry. Jest to co prawda strzał na razie tylko wyrównujący tutaj te szczyty z dwudziestego ósmego maja, ale liczę, że możemy mieć nawet próbę tutaj strzału do tego oporu na dolar pięćdziesiąt jeden, więc warto przyglądać się kawie tutaj przez dłuższy czas. Ona ostatnio lubi tutaj fajnego psikusa zrobić. Lećmy dalej, jeszcze tylko dwie kryptowaluty i już nie będę wam zawracał głowy. Pierwszą z nich to będzie Mana. Mana tutaj również idzie sobie fajnie do góry, ale ona zrobiła taki bardzo fajny ruch, czyli przebiła opór na pięćdziesiąt centów, dosyć sporo, bo aż o dwa centy równe, no po czym dostała zjazd i odbiła się właśnie od tego wsparcia i poleciała do góry, więc tutaj bardzo technicznie Mana się nam zachowała, ale ja osobiście na razie żadnych pozycji na Manie nie mam zamiaru stawiać, dopóki nie dolecimy chociażby do sześćdziesięciu jeden i pół centa, gdzie jest taki najlepszy punkt na wchodzenie w ewentualnego shorta. I na koniec M T L, czyli metal, który dzisiaj dosyć mocno szaleje. Jak widzicie, tutaj mamy wykres akurat z Binance'a. No i dostaliśmy strzał z dziewięćdziesięciu siedmiu centów i już znajdujemy się na dolar pięćdziesiąt cztery, czyli łatwo sobie to obliczyć, że aktualnie mamy strzał już około sześćdziesiąt procent na plus. Więc dosyć fajny strzał, gdzie widzimy, że metal faktycznie lubi sobie tak strzelić, ale tutaj bardzo blisko znajduje się czerwona linia, od której chciałbym tutaj spróbować jakiegoś małego shorta. Jak sobie zerkniemy tutaj na interwał dzienny, to widzimy faktycznie, że od tej czerwonej linii lubiły tutaj odbijać się szczyty i podejrzewam, że możemy mieć tutaj bardzo podobną sytuację, więc ja na pewno będę przyglądał się, co tutaj dalej się będzie działo, ale warto oczywiście przy takich mocnych strzałach, jakie mają miejsce chociażby na tym coinie, gdzie na spot idzie wykręcić spokojnie nawet i sto procent w ciągu jednego dnia, to pamiętajcie, że warto jednak postawić tutaj stop lossa grając na dźwigni, bo przy tak mocnych strzałach, gdzie mamy chociażby teraz sześćdziesiąt procent, no to pamiętajcie, że na dźwigni razy dziesięć, no to mamy już sześćset procent. Jeżeli tu ktoś by próbował wchodzić w shorta, no to kiepsko by wyglądał jego portfel, jeżeli grałby na crossie, więc warto zawsze zabezpieczyć swój kapitał, gdzie akurat w takich sytuacjach chociażby ten stop loss kroczący jest dosyć fajnym rozwiązaniem, no ale niestety tego coina na dźwigni nie ma na BingX, tylko jest dostępny na dźwigni na Binance, więc tam aktualnie stawiam swoją pozycję oczekującą. Ja dziękuję Wam serdecznie za dzisiaj. Słyszymy się oczywiście jutro i życzę Wam przyjemnego tygodnia i słonecznego poniedziałku. Do usłyszenia, do jutra. Hej.